Nawodnienie organizmu to dość ważny temat i dość popularny temat, lecz niestety większość ludzi źle go rozumie, jakby nie do końca potrafią zrozumieć to zjawisko, o co chodzi z tym nawodnieniem, bo wydawałoby się, że nawodnienie ciała, no to jest takie posiadanie w sobie wody, nie? No bo nawodniona gąbka to jest gąbka, która ma w sobie wodę. I jakby ludzie podobnie to próbują przełożyć na ludzki organizm, czyli jeżeli myślisz, że jesteś nawodniony, no to znaczy, że masz w sobie dużo wody. Jednak to tak nie działa i właśnie tu pojawiają się pierwsze problemy, jeżeli chodzi o metody nawadniania organizmu. Czyli ludzie postrzegają w negatywny sposób to, że się pocą, że wydalają mocz, pozbywają się wody, a oni chcą tą wodę zatrzymać w środku, no bo chcą być przecież nawodnieni. I na przykład przez to pojawiły się takie praktyki jak dodawanie soli do wody, bo dzięki temu zatrzymujemy wodę w środku, tylko jakby ludzie się nie zastanawiają, czy to na pewno jest dobry pomysł, żeby tą wodę w środku zatrzymywać i po co w ogóle jest woda w organizmie. Czyli jeżeli spojrzycie na to troszeczkę z innej perspektywy, no to zrozumiecie, że woda w organizmie jest tylko po to, żeby służyła do transportu. W naszym organizmie znajduje się wiele różnych płynów, chociażby takie jak krew i limfa oraz wiele innych, które zawsze składają się z wody, bo innej możliwości nie ma. Nie ma wody, nie ma płynów, nie? Czyli krew to jest głównie woda, limfa to jest głównie woda, jakiekolwiek płyny międzykomórkowe, to wszystko jest oparte na bazie wody. Generalnie gdyby nie woda, to byś był kupką pyłu na przykład, nie? I jeżeli woda służy do transportu, no to służy ona do tego, żeby dostarczała Ci substancje odżywcze do komórek, służy do tego, żeby zabrała przemianę materii, czyli powiedzmy kupę komórek i wydaliła ją na zewnątrz. Czyli chodzi o to, żeby wszystko się w Twoim organizmie przemieszczało, żeby działało sprawnie. Jeżeli Ty zatrzymasz ten proces myśląc kategoriami, ja muszę w sobie zatrzymać wodę, no to robisz sobie wiele problemów tak naprawdę, bo woda nie ma się w tobie zatrzymywać, tylko ona ma krążyć i ma cały czas oczyszczać Twoje ciało i dożywiać je. Ma dostarczać i eliminować, dostarczać i eliminować. To jest cykl wody, która jest w Twoim organizmie. Ty dostarczasz wodę, którą wyrzucasz na zewnątrz i wcale nie masz jej zatrzymać w sobie. Jeżeli zatrzymujesz wodę w swoim organizmie, doprowadzasz do tego, że pojawia się intoksykacja, ponieważ za mało wyrzucasz w tym momencie na zewnątrz, no to wiąże się z tym, że te toksyny, które powinny zostać wyrzucone, one nie zostały wyrzucone i utknęły w organizmie, tak? I hipotetycznie, jeżeli Ty na przykład poprzez słoną wodę chcesz sobie dogodzić, myśląc, że się nawadniasz w ten sposób, bo dostarczasz sole mineralne, które wszyscy uważają właśnie za taki święty graal nawodnienia, co jest błędnym tokiem rozumowania na dobrą sprawę, no to dostarczając sobie słoną wodę powoduje, że faktycznie zatrzymujesz tą wodę, ale zatrzymujesz ją głównie w jelitach, ponieważ właśnie tamto stężenie soli w tym momencie się zwiększa. W związku z tym organizm ściąga wodę z całego obszaru, no i próbuje nawodnić to miejsce, dlatego że sól generalnie jest toksyną, jest bardzo silnie żrąca, no i gdyby nie ta woda, to wyżarłaby twoją tkankę, tak? Jak ktoś jadł popcorn słony mocno, to dobrze wie, jak potem ma wyżarte Usta. No bo sól po prostu jest żrąca. I oczywiście, że ilość ma znaczenie, im więcej soli, tym gorzej, im mniej, tym lepiej, ale jakby jedzenie soli tylko po to, żeby dostarczyć tą absolutnie mikroskopijną ilość minerałów, jest trochę takim myśleniem kategorią, nie wiem, zjem sobie trochę arszeniku, bo jest tam witamina jakaś B, załóżmy, hipotetycznie, nie? Czyli jest tam coś drobnego, co nam służy. 99% tego jest toksyczne, ale 1% jest tam rzeczy, które nam służą, no to zjemy to dla tego 1%. Pal licho, że nas to zabije. Jakby, jakie to ma znaczenie, nie? Była witamina B12 na przykład <laughs> w arszeniku. I ktoś je arszenik, ja oczywiście tutaj sobie tak żartuję, nie? Żeby ktoś na poważnie nie pomyślał. Więc chodzi o to, że jeżeli 99% soli jest toksyną i jest tam cholerka, nie wiem, 1% minerałów, które ci służą, to idiotyzmem jest jedzenie soli tylko dla tego 1%, skoro 99% cię zabija. Rozumiesz, o co chodzi? Sól nie jest dobrym pomysłem na dostarczenie sobie minerałów. Jest milion innych rzeczy, w których masz dużo więcej minerałów i nie są one dla ciebie toksyczne. Chociażby owoce, warzywa, dosłownie każdy inny produkt. Każdy produkt, jaki jesz, ma w sobie minerały. Każdy. Jest to mięso, nabiał, jajka, warzywa, owoce. Wszystko, co jesz, ma w sobie minerały. Pomijam tutaj kwestię tego, czy są to zdrowe produkty, czy nie są to zdrowe produkty, ale zawierają w sobie minerały, tak? Nawet gdyby coś było mniej zdrowe, jak załóżmy produkty pochodzenia zwierzęcego, co jakby, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że nie polecam ich jedzenia ze względów zdrowotnych, to nawet one są mniej problematyczne <laughs> niż jedzenie soli dla minerałów. Rozumiecie, o co chodzi? Im więcej toksyn dostarczasz do swojego organizmu, a sól jest jedną z tych toksyn, oczywiście nie jedyną, bo wszelkiego rodzaju wzmacniacze smaku i cała ta chemia, która znajduje się w jedzeniu, ona również odwadnia Twoje ciało, ponieważ każda toksyna, która dostanie się do Twojego organizmu, musi zostać rozcieńczona. Z prostych względów. Jeżeli zostanie rozcieńczona, nie wyrządzi tak wiele szkód. Jeżeli nie zostanie rozcieńczona, no to wyżre Twoje tkanki po prostu żywcem. To jak z chemią. Jeżeli jest na przykład kropla kwasu, spadnie Ci na skórę, no to wyżre Ci tą skórę. Jeżeli rozcieńczysz tą kroplę kwasu w szklance wody i polejesz, no to właściwie nic się nie wydarzy. I na tej samej zasadzie właśnie działa organizm, więc jeżeli Ty zatrzymujesz wodę w swoim organizmie, czy robisz to świadomie, czy robisz to nieświadomie, wielu ludzi po prostu ma taki problem, że zatrzymuje wodę w organizmie, no i puchną im ręce, puchną im nogi, mają gigantyczne stopy, całe ciało jest opuchnięte. No to jest bardzo duży problem z zatoksycznieniem organizmu. Czyli organizm nie potrafi wyrzucić na zewnątrz tych toksyn, bo być może na przykład wątroba już nie daje rady, nerki są słabe, jelita też wysiadłe, czyli organy eliminacyjne nie potrafią pozbyć się tych toksyn na zewnątrz, więc organizm upycha je w innych miejscach w miarę bezpiecznych, daleko od organów, żeby nie zagrażały życiu, czyli są to z reguły peryferie ciała, takie jak ręce i nogi. I możecie zauważyć u wielu ludzi właśnie, że mają bardzo takie spuchnięte kluchy na dłoniach, tu wszystko jest takie grube, stopy takie gigantyczne, napuchnięte, <laughs> często właśnie widać u ludzi, którzy chodzą w sandałach. Takie osoby właśnie często chodzą w sandałach, przynajmniej jak jest ciepło. I widać, że pomiędzy tymi przerwami od sandała Jest taka klucha na stopie, nie? Po prostu jest stopa, klucha i dalej stopa. Są do tego stopnia spuchnięte. To wszystko pokazuje Ci, że organizm na miarę swoich możliwości próbuje rozcieńczyć toksyny, które się w nim znajdują. Ale to oznacza, że zamiast je wyrzucać na zewnątrz wraz z tą wodą właśnie, ta woda jest zatrzymana i jakby rozcieńcza wszystko na miejscu, nie mogąc się tego pozbyć. To jest ogromny, ogromny problem zdrowotny. I podkreślę, robienie tego celowo w jakikolwiek sposób, a właśnie takim najpopularniejszym jest właśnie woda z solą. Jestem bardzo, bardzo przeciwny tej praktyce. Nie polecam Wam czegoś takiego. To jest strasznie głupie. Picie wody z solą, żeby się nawodnić, bo ludzie źle rozumieją nawodnienie, tak jak powiedziałem na początku. Ty się nie nawadniasz, pijąc wodę z solą, ty się odwadniasz, pijąc solę z wodą, rozumiesz? Że odwodnienie to jest zatrzymanie wody w organizmie. Mimo że wydaje się to trochę takie nielogiczne, no bo zatrzymanie wody w organizmie jakby wydaje się komuś nawodnieniem, a pozbywanie się tej wody z organizmu wydawałoby się odwodnieniem, ale jest zupełnie odwrotnie. Okay? Ty masz się pozbywać wody na zewnątrz i masz ją uzupełniać dobrej jakości wodą, albo ewentualnie wodą, która jest zawarta w warzywach, owocach. Ale ty chcesz, żeby to wszystko krążyło. Ty nie chcesz zatrzymywać wody. Zatrzymanie wody oznacza odwodnienie, a jest tak dlatego, że to, że zatrzymujesz wodę w pewnych obszarach swojego ciała, czy są to jelita, czy właśnie kończyny, ale na poziomie komórkowym tej wody już nie ma, ponieważ ona skądś została zabrana i została gdzieś przetransportowana. Więc jeżeli na przykład 50% wody zostaje zabrana z obszarów międzykomórkowych, tylko po to, żeby rozcieńczyć kończyny w jakimś innym obszarze naszego organizmu, to doprowadza do tego, że komórki są niedożywione, ponieważ płyny są gęste i nie mają swobody poruszania się tak jak wcześniej. I substancje przemiany materii, które zostały wydalone przez komórki, również nie zostały zabrane i to może z czasem powodować bardzo duże zakwaszenie wokołokomórkowe. To może też doprowadzić m.in. do powstawania nowotworów i wielu innych jednostek chorobowych. Dlatego pamiętaj, że im więcej toksyn spożywasz, im bardziej niezdrową dietę prowadzisz, która zawiera w sobie masę dużo soli, to powodujesz tak naprawdę tylko to, że Twoje zdrowie się będzie bardzo mocno pogarszało. Ja absolutnie nie twierdzę, że masz soli nie używać w ogóle w swojej diecie, tylko jeżeli już to robisz, to rób to wtedy, kiedy musisz i nie przesadzaj z dużą ilością soli. Nie ma żadnego znaczenia, podkreślę, czy to jest zwykła sól, czy to jest sól himalajska, kłodawska, czy jakakolwiek inna, bo tylko kilka procent tak naprawdę z tej soli to są dodatkowe minerały, a pozostałe 96 czy 7% to jest ta sama sól zwykła, czyli kłodawska, himalajska czy zwykła w 90 powiedzmy 7% to jest dokładnie ta sama sól i tylko kilka procent to są dodatkowe minerały. Na dobrą sprawę są to minerały nieorganiczne, czy jakby kamienie, nie są biologicznie zsynchronizowane z Twoim organizmem, w związku z tym jakby niewielki z nich pożytek.
Minerały muszą być organiczne, czyli muszą być przerobione przez rośliny, aby miały odpowiednią formę, która współgra z Twoimi komórkami i dopiero wtedy zostaną przyswojone. Kamienie jakby no nie działają w ten sposób, a sól właśnie jest kamieniem, tylko rozpuszczalnym w wodzie. Czyli podsumowując króciutko ten filmik, chcesz, żeby woda opuszczała Twoje ciało, nie chcesz, żeby się w nim zatrzymywała, ponieważ będzie to świadczyło o zastoju, jeżeli chodzi o eliminację toksyn z Twojego ciała. Więc staraj się pić jak najwięcej dobrej jakości wody, czystej wody, jeść dużo owoców, warzyw, które zawierają w sobie też oczywiście naturalnie wodę, która jest bardzo dobrej jakości wodą, właściwie chyba najlepszą, jaką możesz znaleźć, ponieważ jest klarownie czysta i żywa. Ok? To też jest bardzo ważne. W owocach macie żywą, idealną wręcz wodę. Lepszej nie znajdziecie, ponieważ jest filtrowana przez drzewo oraz ma w sobie mnóstwo cennych składników odżywczych. Bardzo ważne. I przede wszystkim są to związki organiczne, a nie nieorganiczne, jak na przykład w wodzie mineralnej. Tak? To też jest różnica. W wodzie mineralnej macie związki nieorganiczne, a w owocach macie związki organiczne. Tak to działa. Trzymajcie się, cześć.